Witam serdecznie wszystkich zbieraczy. Tutaj leży mój wierny piesek, który ze mną cały czas chodzi. I chciałem Wam dzisiaj pokazać moją ładną kolekcję z kilku sezonów. Teraz Wam pokażę. Będę Wam pokazywał od najmniejszych. To już naprawdę takie staruchy. Tu od kozła takie obgryzione, ale to też wszystko świeżynki były kiedyś. No i popatrzcie, tu są kolejne, ale to wszystko nie do pary. Ładne sztuki, ale nie wiem, gdzie są te, które by mogły być. No może tą tu by, może tą bym sparował, bo taka podobna. Sporo się tego nazbierało, ale no cóż, byczków coraz mniej. No i popatrzcie, jakie potężne, ale to wszystko pojedyncze sztuki. Coraz to większe. Trochę, trochę czasu się zbierało. No i tutaj zaczynamy. To są już pary. Tu jest jedna para. Kolejna. Tu takie maluszki też para. No muszę trochę wyżej, bo nie widać. To jest ta para, co wam pokazywałem ostatnio, co go znalazłem. I teraz go mam tutaj do pary. Tu jest taka potężna para też. Zobaczcie, jakie grubasy. No, tą mi się udało sparować. Kolega miał, wymieniliśmy się. To jest taka ciemna, też piękna para.
Jeszcze jednego chciałem sparować. To jest ta korona, którą znalazłem. To jest ten wieniec, co znalazłem chyba bodajże 2 lata temu. Tam jest ze stycznia ten wieniec. Tu jest też piękna sztuka, grubas taki. No, a chciałem wam pokazać jeszcze tego. Też chcę sparować, bo gdzie on jest teraz? Który to tu jest? O, ten. Tego jeszcze sparuję, bo ze zbieraczem rozmawiałem i oglądałem go nawet. Także ma i wymienimy go i sparuję. Teraz wam pokażę tutaj piękny wieniec. No i tu, a tu jest król polowania. Wprawdzie trochę podstarzały, no ale jest. No i taka to oto moja kolekcja. No, jak coś się znajdzie, to wam pokażę. I takim akcentem będę kończył. Pozdrawiam wszystkich.